Cześć wszystkim! Dzisiaj mam dla Was recenzję repliki noża Microtech. Tym razem nie jest to folder czynek, a nóż kuchenny. W pudełku ulotka z informacjami między innymi jak obchodzić się z nożem i o niego dbać. Nóż nie ma żadnej pochewki. Długość całkowita dwadzieścia jeden centymetrów, długość głowni dziewięć i pół centymetra, grubość głowni trzy milimetry. Według oznaczeń stal głowni powinna być M trzysta dziewięćdziesiąt, ale prawdopodobnie jest to dziewięć C R osiemnaście M O V, hartowana na pięćdziesiąt osiem H R C. Wykończenie stonewash, szlif pełny płaski. Na głowni wizerunek przedstawiający szpon jakiegoś drapieżnego ptaka. Z drugiej napis Bohler M trzysta dziewięćdziesiąt M K, Made in U S A. Okładki rękojeści wykonane z czarnego G dziesięć, okucia ze stali nierdzewnej. Całość skręcana na śruby typu Torx. Podsumowując, bardzo fajny nóż kuchenny, wygodny, dość uniwersalny. Dostępna jest jeszcze wersja Santoku. Zdecydowanie odradzam mycie go w zmywarce, tylko mycie ręczne i wycieranie do sucha, a będzie długo służył. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.